Jestem w kościele w Kałkowie Godowym w Sanktuarium Maryjnym, w dolnym tak zwanym kościele, prawda, Matka Boska Bolesna, Pani Ziemi Świętokrzyskiej, z orłem na piersiach, na sukni. I teraz przejdę do kaplicy. Tu jest kościół dolny, do kaplicy poświęconej żołnierzom Armii Krajowej. Żołnierzom Armii Krajowej. Tu mamy postument w części centralnej orła białego. Bogu wdzięczni, ojczyźnie wierni. Takie było hasło. I tu mamy właśnie herb odwetu Jędrusiów działających na ziemi sandomierskiej przede wszystkim, tak. To są tablice różnych żołnierzy, bojowników, którzy działali na wschodzie i na zachodzie, tu, którzy przeżyli tą okupację. Natomiast tutaj mamy epitafium Jana Kuczyńskiego 1894-1941, który jako emigrant wrócił w 1913 roku ze Stanów Zjednoczonych, działacz niepodległościowy, żołnierz Armii Polskiej we Francji, 917-19, żołnierz Wojska Polskiego, uczestnik wojny z bolszewikami, naprawdę człowiek, który całe życie oddał za wolność ojczyzny. Był też oczywiście w Armii Krajowej, w obwodzie iłżeckim działał i latem 1941 roku został aresztowany przez niemieckich, przez Gestapo, torturowany i wysłany do KL Auschwitz i tam zamordowany 21 listopada 1941 roku. Tablicę tą ufundowali mu synowie Jan i Ryszard.
Dla Ciebie, Polsko, dla Twojej chwały poświęcił życie Jan Kuczyński.
Niech mu Bozia da chwałę i pamięć na wieki. Tu są sztandary Polonia Regina, 78. Polish Combatants Association w Kanadzie, czyli kanadyjska, z liściem klonowym, prawda? Tutaj jest sztandar. Tu jest inny sztandar z krzyżem, z orłem białym i krzyżem na piersi i Matką Boską Częstochowską. Tu są jeszcze inne sztandary Solidarności, Fabryka Wyrobów Pometal Radal z Radomsko. Tu jest sztandar Związku Więźniów Politycznych z okresu stalinowskiego, oddział Ostrowiec Świętokrzyski. Tu jest wiele tablic poświęconych żołnierzom Polski Podziemnej. Tutaj mamy Jędrusia Władysława Jasińskiego, który założył słynny oddział Jędrusiów, zwany Odwetem. Jest też również, żył w latach Władysław Jasiński 909-1943, organizator i założyciel Odwetu i oddziału partyzanckiego Jędrusie. Zginął w nierównej walce z SS i Gestapo. Jest też następny dowódca Józef Wiącek, który przeżył okupację i walkę, ale zmarł w roku 990. Józef Wiącek i jeszcze kolejno jego chyba też brat Stanisław Wiącek, który zmarł w 92 roku. Tutaj mamy tablicę Poświęconą Eugeniuszowi Dąbrowskiemu z oddziału Jędrusi, harcmistrza, który żył w latach 23-1996, który był kronikarzem, tego znałem osobiście, był uczestnikiem go, mieszkał ostatnio we Wrocławiu, brał udział we wszystkich rocznicowych zjazdach na ziemi sandomierskiej, głównie w sanktuarium w Sulisławicach, i to dzięki niemu mamy utrwalone dzieje tego oddziału Jędrusiów. Tutaj mamy innych, prawda, żołnierzy Armii Krajowej z okręgu starachowickiego. Tu mamy jeszcze innych, nie wszystkich są znani dla nas, ale też, jak widać, wielu walczących. Tu mamy jeszcze innych, Henryka Kukrz Selima znałem osobiście, był uczestnikiem wszystkich uroczystości na cmentarzu katedralnym w Sandomierzu, gdzie co roku w rocznicę bitwy, tragicznej bitwy pod Pielaszowem są uroczystości, się odbywają w okolicy 30 lipca. W tym roku, czyli w 2014, 27 w niedzielę będzie też tam uroczystość. Poznałem go osobiście, napisał wspomnienia o swoim życiu i walce. Tak samo tutaj mamy kolejnego uczestnika i oddziału Jędrusiów, Tadeusza Szewerę, który jest związany z Tarnobrzegiem, który był też uzdolnionym dziennikarzem i pisał wiersze. Tutaj mamy, że podczas wojny był kolporterem i członkiem redakcji Odwetu oraz partyzantem oddziału Jędrusie. Zawsze walczył pod hasłem Bóg, honor, ojczyzna. Po wojnie ukończył dziennikarstwo w Łodzi, pracował w Łodzi, prawda? Napisał wiele pieśni z okolic Połańca, Sulisławic, Sandomierza i Gór Świętokrzyskich. Wydał taki zbiorek tych pieśni, piosenek partyzanckich. Spoczywa w Tarnobrzegu. Tu mamy majora Mariana Świderskiego, też ze zgrupowania Ponurego z kolei, który też, jeśli się nie mylę, napisał wiele wspomnień, książek i tu też jest uwieczniony dzięki tej tablicy.
Tu są jest jeszcze wielu, wielu innych ludzi, którzy są mniej znani, przynajmniej mnie, ale to wiadomo, że człowiek nie wie wszystkiego. Tutaj mamy kolejne jakby pamiątki. To jest rodzaj takich plakiet. Tu jest obraz poświęcony poległemu żołnierzowi AK. Tu kolejne tablice poświęcone pamięci żołnierzom. I to też młodziutkim, proszę zobaczyć. Piotr Przemyski żył 26 lat, zamordowany w Auschwitz. Mieczysław Halejak, lat 26. Stanisław Cebo, lat 25. Młodzi ludzie. Tutaj mamy jeszcze inne epitafia poświęcone żołnierzom Armii Krajowej. Teraz tu jeszcze chciałem coś pokazać, żeby nie pominąć nikogo. Tu są różne pamiątki oczywiście też. Matka Boska Ziemi Świętokrzyskiej, Pani Ziemi Świętokrzyskiej, udziel pokoju dniom naszym i spokoju tym wszystkim, którzy spoczywali, którzy oddali życie i którzy walczyli za naszą ojczyznę. Góry Świętokrzyskie, zgrupowanie partyzanckie Ponury Nurt. Tu jest taka, tak. Także znajdujemy się i to by było na tyle. Tutaj w Kałkowie Godowie, u podnóża Gór Świętokrzyskich, najstarszego sanktuarium w Polsce. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światło wiekuiste niechaj im świeci na wieki wieków.